Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku wideorecenzji proponujemy reportaż i powieść. Mirosław Pech, Uczniowie Cobaina.
Z Czerwonym i Niebieskim kumplem zakładamy kapelę o nazwie Objawy Odstawienia. Próby mamy w altance Czerwonego. Bębny robimy z plastikowych wiader, a talerze z kawałków metalu. Czerwony kumpel dostaje do ręki gitkę, która ma tylko dwie struny. Nikomu z nas nawet nie przychodzi do głowy, żeby kupić nowe gitary albo żeby nastroić te, co są. Nie chcemy przecież grać żadnego folku. Za bębnami siedzi niebieski kumpel, a ja śpiewam. Już dawno porzuciłem lennonowski imidż i przeistoczyłem się w diabelski miks Kurta Cobaina i Iggy'ego Popa. Bohaterem powieści jest bezimienny chłopiec, który opowiada o dorastaniu w małym czeskim miasteczku lat osiemdziesiątych. Procesowi jego dojrzewania towarzyszy muzyka. Z upływem lat jego upodobania się zmieniają, a wizerunek i styl życia nawiązują do artystów, którymi w danym momencie się interesuje. Na początku jest to fascynacja Beatlesami, potem Jimem Morrisonem i Janis Joplin. W końcu w życiu bohatera pojawia się tytułowy Kurt Cobain. W szarej rzeczywistości jego muzyka jest odskocznią i furtką do innego świata. Ten świat staje się niemal namacalny, kiedy chłopiec sięga po używki. I tak zaczyna się seria narkotykowo-alkoholowych ekscesów, które coraz częściej zastępują prawdziwe życie. Książka Mirosława Pecha ukazuje młodego człowieka, który ukształtowany przez wzorce muzyczne chce odnaleźć swoje miejsce w otaczającej rzeczywistości. To trudne zadanie, biorąc pod uwagę jego negatywne podejście do świata, bierność i niechęć do podporządkowania się panującym regułom. Chęć osiągnięcia wolności i niezależności staje się jego obsesją. Ale czy nie są to jedynie utopijne marzenia? Tego dowiecie się po przeczytaniu książki. Paweł Piotr Reszka, Płuczki, Poszukiwacze żydowskiego złota.
Były też miejsca, gdzie jeszcze całe ciała były, niespalone, jak śledzie leżały w tych dołach. I byli ludzie, co je oglądali. Patrzyli w zęby i w inne miejsca. Oj, coś strasznego. Myśmy tego nie robili. Bo w ziemi znajdziesz albo tak gdzieś, to co innego. Ale całe trupy przewracać?
A jedna kobieta nawet znalazła dolary u Żydówki między tymi, no, między nogami. To ta ciotka żony, co z jej braćmi byłem w spółce. Opowiadała o tym później. Widzi, że jakaś gumka wystaje. Patrzy, a tam pieniądze. Wiadomo, że się cieszyła. I śmieli się ludzie, że w pistce dolary były. Każdy czytelnik, który sięga po literaturę obozową, z reguły zna historię ocalałych z Auschwitz czy Ravensbrück. Jednak są miejsca, o których się nie mówi, a po których zostały tylko zbiorowe mogiły. Historia, którą przedstawia nam Paweł Reszka w książce Płuczki. Poszukiwacze żydowskiego złota, opowiada właśnie o takich miejscach. Terenach po obozach w Sobiborze i Bełżcu, które zamiast stać się dowodem zbrodni nazistowskich, stały się miejscem łatwego zarobku dla mieszkańców z pobliskich wsi. Reszka przedstawia relacje ludzi oraz ich rodzin, które brały udział w przeszukiwaniu żydowskich grobów na terenach opuszczonych obozów, w nadziei na znalezienie złota i pieniędzy. Lektura, którą dzisiaj proponuję, nie jest łatwa, ale bardzo potrzebna. Pokazuje, że świat nie jest tylko czarno-biały. Udowadnia, że w czasie wojny i ogromnej biedy granice między tym, co dobre, a co złe, praktycznie zanikały, a pod słowo przetrwanie podciągano bardzo wiele. Zwłaszcza gdy istniało na to społeczne przyzwolenie. Ale czy bezczeszczenie zbiorowych grobów, przeszukiwanie szczątków oraz ciał w poszukiwaniu tych kilkuset złotych może mieć swoje usprawiedliwienie? Paweł Reszka nie udzieli w swoim reportażu odpowiedzi na to pytanie. Daje nam za to tyle materiału, że każdy może się zastanowić i wyciągnąć wnioski zgodnie z własnym sumieniem.